No dobrze, mamy tu coś, co brzmi jak kompletny paradoks. Zastanówmy się. Jak to jest, że Europa, która, powiedzmy sobie szczerze, w wyścigu o sztuczną inteligencję zostaje w tyle, tak naprawdę rozdaje karty i pisze zasady gry dla całego świata? I to jest właśnie pytanie, które będziemy dzisiaj rozkładać na czynniki pierwsze. Bo pomyślmy, Stany mają innowacje, prawda? Chiny z kolei dane i wdrażanie tego wszystkiego na niewyobrażalną skalę. A Europa? No właśnie, co ma Europa? Okazuje się, że ma coś zupełnie innego. Coś, co na pierwszy rzut oka nie wygląda na potężną broń, ale w praktyce nią jest. A żeby to dobrze zobaczyć, spójrzmy po prostu na twarde dane, bo one nie kłamią. Inwestycje w A I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Stany Zjednoczone sześćdziesiąt osiem miliardów dolarów, Chiny piętnaście miliardów, a Unia Europejska? No cóż, zaledwie osiem miliardów. To nie jest różnica, to jest przepaść. I mimo tej gigantycznej dziury w finansowaniu, to właśnie Bruksela dyktuje warunki, które kształtują cały światowy rynek. Jakim cudem? Odpowiedź, co ciekawe, leży głęboko w europejskim D N A. Żeby zrozumieć, co dzieje się dzisiaj, musimy, tak, musimy cofnąć się w czasie, bo siła Europy nigdy tak naprawdę nie opierała się na, nie wiem, czołgach czy najnowszych gadżetach. Jej prawdziwą, ukrytą supermocą od zawsze był kodeks, paragraf.
I spójrzmy na tę oś czasu, bo ona pokazuje coś absolutnie fascynującego. To jest ta sama historia opowiadana od wieków. Zaczyna się w szóstym wieku. Kodeks Justyniana, który był takim systemem operacyjnym dla Cesarstwa Rzymskiego. Potem lecimy do dziewiętnastego wieku, kolonializm, gdzie potęgi europejskie eksportowały swoje prawo, na przykład słynny kodeks Napoleona, na cały świat. A dzisiaj? Dzisiaj widzimy dokładnie ten sam schemat, tylko w wersji cyfrowej. RODO z dwa tysiące szesnastego i teraz A I Act to są po prostu kolejne rozdziały tej samej książki. To jest ten sam stary, sprawdzony przepis na budowanie globalnych wpływów.
A to nie jest jakaś tam ciekawostka z podręcznika historii. Ta liczba, sto pięćdziesiąt państw, to w zasadzie mapa wpływów. To znaczy, że dla jakichś sześćdziesięciu procent ludzi na świecie ten europejski sposób myślenia o prawie, o zasadach jest, no, jest domyślnym systemem operacyjnym. Dlatego dla Europy tworzenie reguł to nie jest nic nowego. To jest jak mówienie w języku, który i tak już prawie cały świat rozumie. Okej, z tą historyczną perspektywą wróćmy do teraźniejszości. Zobaczmy, jak to wszystko, o czym mówiliśmy, wpływa na dzisiejszy wyścig technologiczny, bo globalna scena A I podzieliła się na takie trzy wyraźne obozy. I każdy z nich gra w zupełnie inną grę. I ta tabela pokazuje to czarno na białym. Mamy Stany Zjednoczone, to jest królestwo prywatnej innowacji. Hardware, wielkie modele językowe, to wszystko dzieje się tam. Potem mamy Chiny, czyli totalnie inny model. Kontrola państwa, gigantyczne zbiory danych i absolutna dominacja, jeśli chodzi o liczbę patentów. A Unia Europejska? Cóż, patenty słabo, inwestycje w tyle, postawiła więc na to, co umie najlepiej od setek lat, na tworzenie zasad i norm. Na papierze to wygląda, jakby Europa była tym najsłabszym zawodnikiem. Ale właśnie, tylko na papierze?
I tutaj, właśnie w tym momencie, dochodzimy do samego serca tej zagadki, do klucza, który wyjaśnia, skąd bierze się ta ukryta siła Europy. To zjawisko nazywa się efektem Brukseli i to właśnie on rozwiązuje ten paradoks, od którego zaczęliśmy. O co w tym chodzi? Zobaczcie, Unia Europejska to potężny, bogaty rynek. Mówimy o czterystu pięćdziesięciu milionach konsumentów z grubymi portfelami. Żadna, ale to żadna globalna firma nie może sobie pozwolić, żeby ten rynek olać. A skoro i tak muszą dostosować swój produkt do, powiedzmy sobie, dość wymagających europejskich standardów, to co im się bardziej opłaca? Utrzymywać dwie wersje produktu, jedną dla Europy, drugą dla reszty świata, czy po prostu przyjąć ten jeden, wysoki standard europejski dla wszystkich? No właśnie, rachunek jest prosty.
Ten mechanizm jest genialny w swojej prostocie. Działa to tak. Krok pierwszy. Bruksela tworzy jakieś nowe, twarde prawo dla swojego rynku. Krok drugi. Wielkie firmy z Ameryki czy Azji, które chcą tu zarabiać, muszą się do tego dostosować. Nie mają wyjścia. Krok trzeci. Czysta kalkulacja. Taniej jest po prostu wdrożyć te zasady wszędzie. I krok czwarty. Finał. Europejskie prawo, bez żadnych traktatów, bez żadnych wojen, staje się po cichu globalnym standardem.
I to nie jest jakaś abstrakcyjna teoria, to dzieje się na naszych oczach. Pamiętacie walkę o ładowarki? Apple przez lata broniło swojego złącza Lightning, ale co? Prawo unijne zmusiło ich do przejścia na U S B C na całym świecie. Albo Meta. Cały ich biznes opiera się na reklamach, a musieli w Europie wprowadzić płatną wersję bez śledzenia, żeby być w zgodzie z RODO. Nawet potężne OpenAI musiało szybko zmieniać swoją globalną politykę prywatności, kiedy Włosi na chwilę zbanowali chat G P T. To jest właśnie ta siła ogromnego rynku w praktyce.
Ale uwaga, siła Europy to nie tylko paragrafy. Są też inne, mniej oczywiste asy w rękawie. Weźmy na przykład chipy. Europa produkuje ich mało, to prawda, jakieś dziesięć procent, ale to holenderska firma A S M L ma stuprocentowy monopol na maszyny, bez których nie da się wyprodukować tych najbardziej zaawansowanych chipów na świecie. Kropka. To jest taki technologiczny zawór bezpieczeństwa. A do tego dorzućmy jeszcze czołowe ośrodki badawcze, jak choćby DeepMind. To wszystko pokazuje, że ta europejska siła jest, no, jest wielowarstwowa.
Okej, wiemy już, jak ten mechanizm działa. Teraz czas na to najważniejsze pytanie. Jakie to ma wszystko konsekwencje? Dokąd nas prowadzi ta cicha, regulacyjna siła? Czy Europa faktycznie buduje lepszy, bezpieczniejszy cyfrowy świat dla nas wszystkich? Czy może tworzy nową, bardzo subtelną formę globalnej kontroli?
I ten cytat trafia w samo sedno, bo tak naprawdę cała ta dyskusja o A I to nie jest strach przed jakimiś zbuntowanymi robotami z filmów. Prawdziwe pytanie brzmi, kto napisze instrukcję obsługi dla tej technologii? Kto ustali zasady gry dla algorytmów, które już teraz, czy tego chcemy, czy nie, kształtują nasze życie?
I tutaj właśnie widać całą europejską filozofię w pigułce. To jest to przekonanie, że kodeks prawny, ten tworzony w otwartym, demokratycznym procesie, musi być ważniejszy niż kod komputerowy, który powstaje gdzieś za zamkniętymi drzwiami w Dolinie Krzemowej. Inaczej mówiąc, technologia ma służyć ludziom, a nie na odwrót.
Tylko że ta strategia ma dwie strony medalu. Z jednej można na to patrzeć jak na siłę, która pcha świat w stronę cyfrowej demokracji, chroni nasze prawa, dba o etykę. Ale z drugiej strony pojawiają się głosy krytyków, którzy mówią o czymś w rodzaju imperializmu regulacyjnego, o narzucaniu całemu światu europejskich wartości, co może potencjalnie dławić innowacje i być po prostu nową formą dominacji.
A więc zostajemy z tym kluczowym, otwartym pytaniem, co tak naprawdę buduje Europa? Czy tworzy wzór dla bezpieczniejszego, bardziej ludzkiego cyfrowego świata? Czy może tak trochę po cichu na naszych oczach rośnie nowy rodzaj imperium? Imperium zbudowane nie na sile militarnej, ale właśnie na kodzie, na kodzie prawnym. Odpowiedź na to pytanie tak czy inaczej zdefiniuje naszą wspólną cyfrową przyszłość.